Dzień dobry Państwu w niedzielę.
Dzień dobry.
Właśnie wyszliśmy z domu
Władek, daj łapę.
i kierujemy się, wyobraźcie sobie, na śniadanie.
A, nie masz.
Dlatego, że
Bo chleba w domu nie ma.
nie mamy w domu absolutnie nic do zjedzenia.
Tędy, tędy chyba. Czy idziemy w dół do tego bursztyna?
No?
No to dobra.
Czy jak?
Tak, bo pokażemy wam fajną śniadaniową knajpę w Sopocie.
Śniadaniową, obiadową też, wprawdzie ona nie jest jakaś super ładna i w ogóle jest w beznadziejnym miejscu, tuż przy ulicy, ale to jest coś na kształt takiego baru, w którym można zjeść po prostu na szybko śniadanie. Obiad też. No takie normalne dania, no wiecie, jak to, takie domowe obiady, o bardziej coś takiego. Więc tam idziemy, a później jesteśmy umówieni. Zobaczymy, jak nam tam wyjdzie to wszystko w praniu. Pogoda dzisiaj jest superowa, jest bardzo ciepło, także z przyjemnością się dzisiaj można było troszeczkę rozebrać, jak to widzicie.
Tak wygląda, proszę Państwa, zestaw. On kosztuje 16,90 chyba, nie?
Nie wiem.
Siedzimy sobie. Jaka to jest ulica?
Coś Grunwaldzki.
Na Grunwaldzkiej. Wszystko wygląda smacznie. 56 zł chyba zapłaciliśmy za całość.
To spoko, nie?
No to chyba spoko.
Dasz to masło? Kto wziął to masło?
Minęło 15-20 minut, chyba nie damy rady zjeść wszystkiego.
Ale przepyszne jest to jedzenie.
No.
Idziemy trochę rozchodzić to śniadanie, bo najedliśmy się jak bąki. Idziemy szukać hulajnogi, bo dzieciaki chciały pojeździć. Na razie nie widzę, ale widzę plac zabaw. Możemy wejść na moment, nie?
A ja widzę fajnego kota tam. Czarnego.
O, jest gangster, rzeczywiście.
Ale wielki, nie?
Idzie sobie.
Jaki łeb ma wielki? Tu jest.
Dobrze, Władziu, pójdziesz.
Zobacz, jaki kotek idzie.
Schował się.
Tam jest. Za żywopłotem. O, tam z tyłu.
Jesteśmy na placu zabaw. Warunkiem wejścia na plac zabaw dla dzieci było to, że dają nam chwilę posiedzieć. <laughs> I nie będą wołać cały czas mama, tata. Nie daję temu układowi zbyt wielu szans, ale jest nadzieja. Na razie poszli się bawić.
Idziemy dalej. Po prawej stronie mamy zakład balneologiczny. A idziemy teraz do parku północnego. I tam się umówiliśmy ze znajomymi, którzy przyjadą polonezem. Polonezem Borewiczem. Dziwne, jak mało ludzi dzisiaj na Monciaku. Przy niedzieli. No ale pogoda jest taka, że może wszyscy poszli na plażę.
Bez lodów się nie obejdzie oczywiście.
Dobra, chodź, Władziu, łapę dawaj.
Mama, mama, łapa!
No dobrze, idziemy na razie razem, chodźcie. <laughs> Zaraz się zamienisz z nim.
Jej!
No, zaraz wy będziecie jechać.
Ja pada.
Paweł pojechał z Matyldą jako pierwszą na tej hulajnodze. Dzieciaki już o tych hulajnogach mówiły od dłuższego czasu, więc dzisiaj sobie trochę pojeżdżą po mieście.
Tamty znowu.
No, też chcesz jechać? Oboje chcą pojeździć, no i dobrze. Wypykamy te wszystkie punkty, które tam mamy kredytowe wykupione na te hulajnogi. Bo jakoś tak rzadko nam się składa, że rzeczywiście są nam one potrzebne.
Ja tam, ja tam, ja tam, ja tam.
No hej! No i jak?
Kto teraz?
Kurde, tylko on nie spadnie z tego?
To teraz Władek na chwilę, a później Klara, tak? Słucham?
On nie spadnie z tego.
Nie wiem, zobaczymy.
Nie, ty, tato.
Klaruśka, zapraszam panią. Cyk.
Trzymaj się tylko, Klara.
Wchodzimy. Obie nóżki. Trzymasz się?
Tak.
Dobra.
Tylko nie schodź po drodze. <laughs> Pojechali, jak było?
Bardzo fajnie.
Fajnie. Władek, też jedziesz?
Nie.
Pojedziesz, miśku. Jedzie. Hej!
Jedźcie dalej.
No, a my idziemy w tamtą stronę. Chodźcie.
A my jechaliśmy tamtą alejką.
Wiem, widziałam.
Cześć, tata!
Władek chyba jest jeszcze trochę za malutki.
Cześć!
Nie kumał trochę, o co w tym wszystkim chodzi. Chodźcie. Chodź, Władziu. O, tak chciał, a tak się boi chyba.
Bo on się boi, że spadnie.
Chłopina. No chyba trochę się boi, no.
Bo się dwóch kółka.
Pojechali.
Będą w naszą stronę.
Dajesz, matka. I ruszyła. Łogiń! No co jest? Dawaj, wio.
W tamtą stronę.
O!
I trzyma, nie puszcza. <laughs> Pojechała matka sama, widzicie?
Hej!
Zaraz przyjedzie tutaj do ciebie.
Nie, to mama mi spadnie.
Jado?
Ja tak!
<laughs>
Nie chcę, mama.
Się cieszy mała.
Mama, nie chcę, ja.
Siema.
Dobra, i koniec wycieczki.
Hulajnogę już odstawiłam. Muszę wam powiedzieć, że specjalnie kosztowna impreza to nie jest, bo nie możemy tych 50 wyjeździć. 50 zł. Jeździmy, jeździmy w kółko nazad i cały czas jeszcze mamy 30 punktów do wykorzystania. Czyli tak jakby, wydaje mi się, jakby równowartość 50 zł, bo od 50 punktów startowaliśmy. To co? Idziemy usiąść gdzieś, nie? No idziemy zasiąść. Kiedyś to miejsce nazywało się Dworek Admirał, zdaje się. Teraz już to jest jakaś inna restauracja. W każdym razie zawsze tutaj był duży plac zabaw, jest nadal, tylko jak widzę teraz tuż przy parkingu. No nie wiem, zaraz zobaczymy, ale pewnie usiądziemy tutaj na moment.
Nadjeżdża Radek swoim polonezem Borewiczem. My już tu siedzimy przy stole. Na samym środku? A ja. O, ten, zobacz.
No?
Widzisz, jakiego ma wujek poloneza? Podoba ci się?
Tak.
Chcesz zobaczyć, jak ma w środku? Wiesz, jak się otwiera? No, dawaj, spróbuj otworzyć. Cyk, o tu się bierze, zobacz. O, widzisz? Ja, i co, fajnie ma w środku?
Mama,
Piesek, no. Wejdź do środka i zobaczysz, jak on się fajnie kiwa, ten piesek. Kiwa głową, patrz. O, widzisz, jak kiwa głową? Fajnie, nie? Wsiadaj na fotel. No, chodź, ja ci pomogę. O, cyk, ale kiera, co? Jak się nim kieruje, pokaż. No nie wstydź się, pokaż. O, idzie wujek, zobacz. Oj, nie bój się, nie bój się, spokojnie. Dobrze, dobrze, chodź, chodź, chodź. Nie, wstydzi się trochę. Jak ciebie zobaczył, to od razu zaczął schodzić.
To co, dziewczynki? Idziemy? Tak? Dobrze.
Szkoda, że nic w tej knajpie nie nagraliśmy, nie?
Króciutko.
No. Spotkanie ze znajomymi. Teraz idziemy sobie do Sopockiego kebabu. Tam już druga część grupy, że tak powiem, czeka. Ci od Poloneza. A tutaj Park Północny po lewej stronie. I zaraz za nim morze. Po lewej, tylko te dwie ci się mylą, no.
Po lewej, po prawej.
Tutaj mamy korty sopockie. A to jest ulica Bohaterów Westerplatte.
Dziewczyny, jak widać, mamy sprzedane. Ciocia i wujek <laughs> się zaopiekowali, zaanektowali nam dwie córki. Widziałeś, że córki mamy sprzedane?
No.
Idziemy tutaj w lewo, Matylda.
Idę po widelec i nóż, nie?
No. Poprosić, o właśnie. Dziękuję bardzo.
Na plaży. Jezu, ja się czuję taka zachwycona.
A zwierzę nie klepie.
Co tam, Władzio?
Naprawdę.
Nie ma kaca.
Jak będę miała
Wyskoczyłam na moment z plaży, żeby polecieć do domu po kilka rzeczy na zmianę dla dzieci, ubrania, jakiś koc, bo się tak głupio siedzi. I pomyślałam, że chyba sobie przyspieszę i wezmę hulajnogę i może uda mi się w 20 minut obrócić. No i jestem, udało mi się szybko obrócić na hulajnodze częściowo. Hello! Ciepło ci?
Będzie konkurs!
Hej!
Będzie konkurs!
Z przodu, tu, nie, tu Matylda, z przodu.
Matylda.
Matylda, rozumiesz? Z przodu?
Chodź, kochanie, chodź.
Cyk, mamy to? Dobra, świat się dowie, ale superowe fota.
Pięknie.
I jeszcze tu film leci, jakby co.
Ale już czy jeszcze?
Bo wtedy robi szerzej na tym, na ekranie.
Jeszcze leci.
Biorę wystarczy.
Dobrze. Produkcja najwyższej jakości w toku.
Czekaj, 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 stój!
A ciocia nagrywa. Władziu nie wie, co się dzieje. Ona się niemożliwie śmieje. O Boże.
Zaraz, kochanie.
No i przyszła pora na zapiekaneczki. Jest wujek Piotrek, Lublin.
Lublin pozdrawia.
Tata.
No. Chodźcie na chwilę. Matylda. Dajcie ciotce odpocząć, dobra? Okej? No. Dajcie ciotce odpocząć, okej? Klara, wracaj tutaj, chodź tutaj.
Nie dadzą.
Chodź tu.
Nie dadzą.
O kurwa, wygrali.
Gonisz, gonisz.
Chodź, chodź, Paweł. Ale czemu się denerwujesz? Idziemy, spokojnie. Nie widać, przede mną biegną dziewczyny. Idziemy nagrać morze, jak szumi, jak fale odbijają się od brzegu. Chodź. Chodź. Czekaj, misio, czekaj. Ja podtrzymam, chodź. Nic nie widać przed nami z daleka. Chodź, Władziu. Chodź.
Mama,
No?
I pani, i pani, i pani, i pani. Mama, to